Wydarzenia takie jak B W trzy są e, bardzo inspirujące. E, Możemy się spotkać z ludźmi, porozmawiać o tym nie tyle jak robią whisky warsztatowo, ale jak prowadzą biznes.
Pogadać, napić się kawy razem, jakoś tam powymieniać poglądami różnymi. No i posłuchać prelegentów, no bo rzeczywiście w tym roku wyjątkowo zacne grono.
Zarówno ja, jak i nasze biuro jesteśmy osobami doświadczonymi w branży, a mimo to widzę, że jesteśmy w stanie wynieść z takiej konferencji naprawdę, naprawdę bardzo dużo.
Były takie tematy trochę biznesowe, trochę takie branżowe, trochę poruszyły tematykę warsztatową, jak do tego podchodzić. Było też trochę właśnie o finansach, o tym, jak się z klientami rozmawia.
Wizualizatorzy polscy to wspaniali ludzie. Widzę ogromny wzrost frekwencji i to jest dla mnie bardzo miłe doznanie, że ta grupa, ta branża chce się integrować.
Dla mnie osobiście jest to super wyróżnienie, bo wcześniej pojawiałam się tutaj tylko jako słuchacz, a teraz mogę wystąpić w roli prelegenta.
Można się czasem trochę zdołować geniuszem innych mówców, ale naprawdę warto.
Amazing renders. This is super good. Get a lot of important things for me, a lot of good experience.
Czego się można spodziewać na, na, na tego typu evencie? Że ludzie będą myśleli, jesteś moją konkurencją, tak? Ja ci nie powiem. To jakieś takie współzawodnictwo. Ja w ogóle czegoś takiego tutaj nie odczułem. Była taka fajna, ciepła atmosfera, że ludzie podeszli do mnie tak y, ciepło, cześć, fajnie.
Czwarta edycja dobiega końca, aż strach pomyśleć, jaka będzie piąta, bo <laughs> każda kolejna jest kolejnym sukcesem i naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem profesjonalizmu, tego, jak ludzie się integrują, wymieniają doświadczeniami i organizacji imprezy, która stoi naprawdę na, na światowym poziomie.